Tato, potrzebuję pomocy. Huh, jestem już. W czym pomóc? Mając na myśli, że potrzebuję pomocy, chodziło mi o lekcje, a nie potrzebuję pomocy w remoncie. Ty w ogóle wiesz coś o matmie? Ej, a ja z twoją matką 30 lat temu budowaliśmy ten dom. Wszystko sam żech obliczał. Wszystko. Tak, a wiesz, co to na przykład logarytmy? No, logiczne. Czekaj, ja po twoją ciotkę pójdę. Hej, kochana. Oh Jesus. Ja wołanie o pomoc usłyszałam i przyleciałam. A ty umiesz matmę? No nie, ja nie, no bo jak się mnie kosmetyczka pyta, ile ja chcę paznokcia centymetra mieć, to ja nie wiem, co odpowiedzieć. Chociaż teraz nie mam, bo pourywałam, ale ja wiem, kto wie, ta stronka wie. Jaka stronka? No Korpendalian. Korfetylandia, Mariola. Chyba Korepetylandia. No córka Kaśki mojej to se z tego korzysta i takie oceny ma, żebyś nie uwierzyła. Generalnie to jest bardzo łatwe, bo ja się tym umiem posługiwać. Okej, skoro ty jej potrafisz używać, to mi się wydaje, że nie jest taka trudna w obsłudze. No nie wiem, nie ufam ci. Wybierasz se przedmiot, a ty czego się uczysz? Se wybierasz matematykę, se klikasz, zamawiasz se i masz. Masz tyle przedmiotów do wyboru, że ty nawet nie zdążysz, wiesz, se fakultetów jakiś dobrać, ale ja ci wyślę linka. Słuchajcie, dostałam piątkę z kartkówki. Nigdy nie chciałam chodzić na korepetycje, ale tu mi się <laughs> podoba. Brawo, córcia. Dzięki, ciocia, za polecajkę. Widzisz, Marian, mówiłam ci, że jestem sztos, to ja jej poleciłam tą stronkę.